Pytanie numer jeden, które jest bardzo popularne, jeżeli chodzi o taroty i ezoterykę, to czy każdy z nas ma to szczęście, aby spotkać swój bliźniaczy płomień albo bratnie duszę?
Mhm. Mhm. Mhm.
Bo to jest coś, za czym, do czego się dąży, wręcz szuka.
Mhm. Absolutnie każdy z nas ma prawo, może nie powiem, że szczęście, ale ma święte prawo do tego, żeby być szczęśliwym z drugą osobą i być w bardzo fajnej relacji z kimś. Każdy z nas może tego pragnąć, każdy z nas pewnie tego pragnie bardziej ukrycie albo bardziej świadomie. Okej. I każdy z nas może to mieć, natomiast to zależy tylko i wyłącznie od nas, od poziomu naszej świadomości. My absolutnie nie wierzymy i nie praktykujemy czegoś takiego jak szczęście, dar losu, przypadek albo żadnych takich rzeczy. My po prostu wiemy, że my jesteśmy kreatorami własnej rzeczywistości. Jakkolwiek by to nie brzmiało dla każdego na początku, czyli my kreujemy własną rzeczywistość, a kreujemy ją z takiego poziomu i z takiej pozycji, w jakiej jesteśmy, jako nasza własna świadomość na dany moment. Prosto. Jeżeli jestem nieszczęśliwa, jeżeli życie mi się nie podoba, jeżeli uważam, że ludzie mnie krzywdzą, to z pewnością spotkam kogoś, kto może być najwspanialszy na świecie, ale ja będę uważała, że ten ktoś zrobił mi krzywdę. Natomiast jeżeli ja jestem na innym poziomie świadomości, jeżeli ja wiem, że, że życie może być piękne, jeżeli ja przestaję wierzyć w to, żeby ktoś, że ktoś chce mnie skrzywdzić, jeżeli ja mam zaufanie do, do świata i do ludzi, to ja na pewno spotkam kogoś bardzo podobnego do tego, co ja czuję. I to będzie osoba, która też będzie miała zupełnie podobne poglądy i ona, i ona mnie nie skrzywdzi, ja nie skrzywdzę jej. Więc to my kreujemy własną rzeczywistość i my kreujemy sobie tych ludzi, których mamy spotkać i tych, którzy do nas przychodzą. To, to nie zależy od żadnego szczęścia, to zależy od świadomości.
Ja chcę powiedzieć przewrotnie. Zawsze spotykamy swoją bratnią duszę lub bliźniaczy płomień. Jeżeli jesteśmy ofiarą, to spotykamy bliźniaczy płomień, który jest naszym katem.
Tak.
Jeżeli jesteśmy, jesteśmy ofiarą, to spotykamy bliźniaczy, bliź, bliźniaczy płomień, a potem bratnią duszę, która dokładnie nam pozwoli być tą ofiarą i sprawi, że będziemy realizować swój program.
Katem. Możemy grać w swoją grę wtedy.
Możemy grać w swoją grę.
Jeżeli wierzymy w wyjątkowość, w której jest tylko jeden bliźniaczy płomień na całym świecie i tylko jego mamy poszukiwać, Dla nas jest to kompletna bzdura. Nikt nie musi nas dopełniać, my nie jesteśmy wybrakowani w żaden sposób. My po prostu, tak jak Krzysiek powiedział pięknie, bliźniaczych płomieni albo drugich połówek może mieć mnóstwo w ciągu jednego życia. I taka jest prawda.
To są, to są te istoty, które pomagają nam doświadcza, doświadczać tego, na co decydujemy się, żeby przeżyć w doświadczeniu.
Mhm.
Wiesz, bo to jest tak, że my sobie wybieramy doświadczenia. Chociażby rodząc się w takich, a nie innych do, do rodzinach. Wybieramy sobie, że musimy przejść przez doświadczenie na przykład bycia ofiarą i potem mamy szansę z tego wyjść. I na tej drodze zawsze będzie, będziemy dobierali sobie połówki, które nam akurat w danym momencie będą zapewniały realizację tych doświadczeń, na które jesteśmy gotowi i które podjęliśmy się przeżyć.
Mhm.
Więc czekanie na tego jedynego, który odmieni nasz, nasz los, to jest, no, to jest
Który odmieni nasz los. Ale bardzo jest ciekawe to, że czekamy na tą osobę, ale jakby czekamy i nie dajemy sobie szansy zobaczyć, że świat tak nie wygląda. Jak ktoś usiądzie i uprze się, że czekając na taką osobę jedną, jedyną, to niech może się zastanowi, ilu jego znajomych spotkało tą jedyną osobę. Ile rzeczywiście w swoim świecie widział takich relacji, że się spotkały te połówki. Powie, że albo zero, albo jeden, to jest bardzo mała liczba. Natomiast my polegamy na książkach science fiction, na filmach hollywoodzkich, gdzie są te połówki, które nas, tak, które nas nagle wybawiają z opresji.
na harlekinach,
No i biedni czekamy, to się nigdy nie wydarza. Najprawdopodobniej to się nigdy nie wydarzy u dziewięćdziesięciu procent ludzkości, bo dlaczego miałoby tak być?
jeżeli te osoby,
Rzeczywistość pokazuje coś zupełnie innego.
jeżeli te osoby nie pracują ze sobą.
Właśnie.
Bo w momencie, kiedy pracuje się ze sobą i co jest paradoksalne, ale fantastyczne, im taka osoba ma więcej miłości w sobie dla siebie, im mniej jest uzależniona od tego, który ją dopełni, to wtedy taki ktoś się zjawia. Bo wtedy te istoty, prawdziwa miłość daje sobie wolność.
To jest...
Niezwiązanie. To nie jest związek. Jeżeli jest związek bliźniaczych dusz, yy, yy, tych płomieni tam, jak one się, no jakieś tam te, te, te płomienie, tak, to, to jest związek bliźniaczych dusz.
Jakieś są.
Związek to już jest, to już jest niewola.
Wtedy, jeżeli taka istota się rozwinie i mówi, ok, jest mi dobrze, jestem gotowa, gotowy w tej chwili na to, żeby przyjąć kogoś do własnej przestrzeni, nie zniewalając go, nie licząc, że nie wiadomo, co dla mnie zrobi, tylko właściwie mam ochotę komuś ofiarować moją miłość.
Mhm.
To w tym momencie zaczyna się relacja. Nie związek, relacja. I w tym momencie taka osoba się zjawia. I one są razem dlatego, że chcą, a nie dlatego, że muszą, bo się uzupełniają na przykład. Bo jedna bez drugiej nie da rady. I wtedy możemy powiedzieć, że w końcu spotykamy tą bliźniaczą duszę,
Którą sobie wybraliśmy.
o której, o której tak marzyliśmy.
Mm.
Jest nam z nią dobrze, bo w każdej chwili wiemy, że każdy z nas może odejść sobie i też będzie doskonale, ale chcemy być razem, bo też jest świetnie. Bo jest nam ze sobą dobrze.
Mm.
Często spotykam się z takim stwierdzeniem, zresztą sama to przerabiałam, że czuję, że ta osoba jest mi bardzo bliska, ale w jakiś sposób ta relacja nie może się dopełnić, bądź spełnić i przynieść tego, co tam sobie wyobrażamy, że będzie.
Mm. Mhm. Mhm.
Albo ten człowiek, to na przykład taki przykład, który otrzymuję od klientek przeważnie, że on też mnie kocha, ale nie może zostawić rodziny.
Mhm. Mhm.
A ktoś ma poczucie, że to jest właśnie ten związek. Czy się okłamuje w takim razie, czy szuka jakichś pretekstów, czy, czy jest coś jeszcze w tym wszystkim, co jest?
Mhm. Wiesz co, żyjemy wiele razy i zdarza nam się w życiu spotykać takie osoby, które już znamy. Okej? Zdarza nam się to dosyć często nawet, czasami komuś się zdarzy raz w życiu, czasem kilka czy kilkanaście razy spotkać się z kimś, kogo czujemy, że znamy, patrzymy w oczy i wiemy. Okej? I wtedy może i wybucha miłość, ja nie przeczę, niech tak będzie, ale miłość nie znaczy, że my mamy tą osobę wziąć, spakować, zaprowadzić do siebie do domu i powiedzieć, teraz będziesz ze mną mieszkał. To są dwie różne rzeczy. Nasz świat oczekuje, że te osoby zachowają się w jakiś określony sposób, ale tak wcale nie musi być. Przecież, przecież jeżeli obdarzamy kogoś miłością, To nie znaczy, że my mamy od razu tworzyć właśnie tą wyjątkową miłość, gdzie my się zamkniemy gdzieś razem w jednym domu, w pomieszczeniu, będziemy razem do końca życia tworzyć, tak, tworzyć ten wyjątkowy związek czy wyjątkową relację.
Wyjątkowy związek.
To w ogóle nie o to chodzi. Miłość jest miłością, mamy prawo kochać tych ludzi, mamy prawo czuć, że są nam bliscy i mamy prawo żyć własnym życiem i oni mają prawo do własnych wyborów. Jedno i drugie to są zupełnie dwie osobne rzeczy. Mhm.
Takie niepopularne te wasze odpowiedzi.
No nie bardzo. <laughs>
To, żeby, żeby...
Chciałam powiedzieć jeszcze dwa zdania.
Mhm, proszę.
W oczekiwaniu na tą drugą połówkę też się warto usiąść i zastanowić nad sobą, bo my oczekujemy od drugiej osoby czegoś tam, że da nam poczucie bezpieczeństwa, że da nam miłość i tak dalej. Ale czy my czekamy na drugą połówkę, żeby po prostu kochać? A właśnie, tu trzeba usiąść i się zastanowić, czy o co nam chodzi tak naprawdę, bo jak chcemy kochać, wyjdźmy na ulicę i kochajmy przechodniów, znajomych, ludzi z pracy, przytulmy się do drzewa, idźmy do schroniska sobie zwierząt, kochajmy zwierzaki. Możemy kochać, kochać, kochać cały czas. Bardziej my czekamy, bo my chcemy, żeby ktoś nas uratował. Przyleciał rycerz na białym koniu i nas uratował. A to jest bardzo podobne do ludzi, którzy czekają, aż wygrają w totolotkę.
Ja nie chcę rycerza na białym koniu.
Hmm?
Żeby...
O, mam nadzieję.
<laughs> W każdym bądź razie to jest miłość nie, nie, prawdziwa miłość nie jest warunkowa.
Nie ogranicza.
Będę cię, będę cię kochał, będę ją kochał pod warunkiem, że będzie ze mną.
Mhm.
Dla miłości nie ma znaczenia. To tak jak, to tak jak kocha się dziecko.
Tak.
Kochasz własne dziecko, ono w pewnym momencie wyjeżdża na drugi kontynent, a ty je nadal kochasz.
I już.
I już. I to jest, to jest miłość. Miłość, prawdziwa miłość nie zna warunków. Zda- żeby, żeby uspokoić tu widzów, od czasu do czasu zdarza się tak, że spotykają się takie dwie osoby, są ze sobą, jest im dobrze i żyją szczęśliwie.
Jeśli mają taką wolę, to tak.
Jeśli mają taką wolę. Ale prawdziwa miłość, bezwarunkowa miłość to również terapia świadomości.
No ale mimo to <laughs> często pojawia się takie pytanie, że mam zawsze pod górkę, całe życie i zawsze te związki moje są złe.
Mm. Mhm. Mhm.
Ktoś mnie porzuca, odrzuca, albo partner jest agresywny, przemocowy, zdradza.
Mhm. Mhm.
I kiedy ktoś mnie wreszcie pokocha? W pewien sposób, Dorota, już odpowiedziałaś na to pytanie, ale jeżeli Mamy kogoś, kto sobie zadaje, dużo osób sobie zadaje to pytanie, tak?
Mhm.
Dlaczego tak moje życie wygląda? Nie, przecież ja chcę właśnie tylko miłości.
Mhm.
To kiedy ktoś mnie pokocha?
Mhm.
Jak byście odpowiedzieli na to pytanie?
Odpowiedziałabym na to pytanie w ten sposób, że jeżeli masz złe związki z innymi, to masz bardzo zły związek ze sobą. Zacznij naprawiać relacje ze sobą, a będziesz mieć fajne relacje z innymi. Nie ma innej drogi.
Mm.
To jest bardzo proste. Zostaw ludzi, yy, zostaw te związki, przestań czekać, usiądź sobie w spokoju, zamknij oczy, oddychaj i zacznij relacje ze sobą. I pokaż, okaż sobie uczucie, okaż sobie miłość, okaż sobie łagodność, okaż sobie to wszystko, co chcesz dostać od kogoś. A wtedy przyjdą ludzie, z którymi można będzie mieć fajne relacje również. To jest to, o czym mówisz, jest syndromem ofiary. Bardzo pospolitym w Polsce. Bardzo pospolitym w Polsce. Przypuszczam, że dziewięćdziesiąt pięć procent naszego społeczeństwa ma syndrom ofiary. I nie wiem, czy nie powiedziałam za mało. Może powinnam powiedzieć dziewięćdziesiąt dziewięć procent społeczeństwa w jakiejś formie tak.
Mhm.
Tak jak powiedziałam wcześniej, możemy szukać udanych relacji wśród znajomych i znajdziemy ich bardzo mało, o ile w ogóle znajdziemy coś takiego. Nie? To jest syndrom ofiary w nas. To my się źle traktujemy, to my się, to my się nie lubimy, to nie, my nie potrafimy popatrzeć na siebie w lustrze z miłością, ale oczekujemy, że ktoś zrobi to za nas. Nikt za nas tego nie może zrobić.
Mhm.
Czasami się zdarza, że przyjdzie ktoś i powie nam, jesteś wspaniała, jesteś cudowny, ale jeżeli my mamy syndrom ofiary, to i tak nie uwierzymy tej osobie. Powiemy, wow, powiedział, że jestem wspaniała, pewnie coś ode mnie chce, to nie było szczere. No i zaczynamy swoją grę na nowo. Nie? Bo się nie akceptujemy.
No ale tutaj musimy pójść głębiej, bo taka osoba sobie siądzie i będzie się zastanawiała na te, dlaczego tak u mnie jest. No i dochodzimy do tego, przed czym nie uniknie, czego nie unikniemy.
Mm.
Dochodzimy do przyczyn tego, a dlaczego mam taką opinię o sobie, dlatego, dlaczego nie potrafię się pokochać, dlaczego mi nie wychodzi. I wtedy zaczynamy zagłębiać się w relacjach rodzinnych.
Mm. Z domu.
Mama, tata, szkoła i tak dalej. Zaczynamy wchodzić w to, co jest w dziewięćdziesięciu dziewięciu przecinek dziewięćdziesiąt dziewięć procent tych wszystkich konfliktów, które mamy w sobie, to jest wychowanie i środowisko. I to musimy oczyścić. I to musimy oczyścić. Musimy odkłamać, odkłamać to, co zadziało się zwykle w dzieciństwie, które nas ukształtowało poprzez wdrukowywane programy, że myślimy, postępujemy tak, a nie inaczej.
To jest jeszcze jeden, jedna rzecz, która pojawia się i która, na którą nie mamy wpływu.
Mm. Mm.
No właśnie klątwy. Jak ktoś rzuci na nas klątwę albo stworzy jakiś rytuał, czarną magię, urok, to co my wtedy mamy zrobić?
Mhm.
Wiesz co? Było, był robiony taki eksperyment.
Tak.
Eee, wie, bardzo, bardzo tacy mocarni kapłani voodoo ponakłuwali laleczki.
Mhm.
I na Haiti poda, po, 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 podrzucano te laleczki na progi przypadkowych domów. I ci ludzie zaczęli chorować. Niektórzy, niektórzy oczywiście, niektórzy zaczęli, zaczęli prawie umierać, więc wycofano te laleczki, bo to miał być eksperyment.
Oczywiste. Mhm.
I zawieziono je na Alaskę i podrzucono pod domy, na progi domy Eskimosów. Dzieci bawiły się tymi laleczkami, dorośli się bawili tymi laleczkami i było dużo szczęścia i śmiechu przez wiele, wiele tygodni z powodu, że te laleczki są. To są właśnie klątwy.
Mhm.
Klątwa to jest nasza wiara w coś takiego. Klątwę mamy w głowie i z głowy się jej również możemy pozbyć. Oczywiście są ludzie, którzy w te klątwy wierzą. Wiesz, dochodzimy teraz do fizyki kwantowej. Ta fizyka kwantowa była wyrażana już przez wieki, yy, przez wieki yy, takimi stwierdzeniami jak: jeżeli będzie w tobie wiara wielkości ziarka gorczycy, góry będziesz przenosił. Czyli to, to jest w pozytywnym sensie, Jeszua mówił, ale można to przenieść na takie stwierdzenie, że masz w to, to co, w co wierzysz, że masz. Mechanika, fizyka kwantowa mówi yy, bardzo, bardzo pokrótce, bardzo tak skrótowo, że zachowanie obiektu zależy od obserwatora. To znaczy, to my kreujemy rzeczywistość. I jeżeli my wierzymy w klątwę, to ta klątwa będzie nas dotyczyć. Ale jeżeli przestaniemy w nią wierzyć, no to ona już nie będzie z naszej bajki. I jeżeli ktoś wierzy, że potrzebuje do, do tego odczyniacza, czyli nie wiem, wiedźmy, czarownika, który potrafi to zdjąć, to będzie to działało.
To będzie to działało.
A jeżeli powie, Wiesz, za mną cyganka kiedyś szła i mówiła, żeby wyciągnąć pieniądze. Tak, ale za, za tobą ktoś wodę z trupa wylał. To podobno miała być jakaś straszna klątwa. To było chyba ze dwadzieścia pięć lat temu. Ja mówię, tak? Ona wsiąkła dawno w ziemię, cześć. I, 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 i żadne nieszczęścia mnie nie spotykały. A powinny, bo, bo po pięciu czy po iluś latach miałem absolutnie, absolutnie, wiesz, to są wszystko, to są wszystko sugestie,
Super.
sugestie, które albo przyjmujemy za swoje, albo nie przyjmujemy za swoje. I dlatego my mówimy o tym, że tera- świadomość terapeutyzuje, bo im bardziej jesteś świadoma, tym tych programów, które mają cię ograniczać, jest coraz mniej. Dlaczego ludzie nie mówią, albo nawet religie zaprzeczają temu, co twierdzą, że Bóg nas stworzył na obraz i podobieństwo swoje. Wiesz, no wszyscy nam to mówią, a potem mi mówią, że jestem puchem marnym.
Mhm.
Wiesz, to jest, gdyby, gdyby Bóg był obraźliwy, no to to by go obrażało. Wiesz, to jest arogancja stwierdzenia, stwierdzenie, że jeżeli Bóg nas stworzył jako swoje dziecko i dał nam to samo, co, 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 co sam ma, to arogancją jest sprzeciw, sprzeciwiać się temu i uważać, że byle słowo czyjeś potrafi, potrafi nas zniszczyć. Ale są ludzie, którzy są sytuacje, w których są tak zwane opętania i są egzorcyści, oni z tego wychodzą. Mo, to nie jest moja bajka. Hmm? I ludzie, którzy powoli zaczną wychodzić z tego, z tego programu, że są od czegoś takiego uzależnieni, sprawia to, sprawia to, że znajdują się w niebezpieczeństwie, a znamy takie osoby, to powoli zaczynają to odrzucać. Mówią, okej, kiedyś żyłem w czymś takim, ale teraz wybieram co innego. Mamy wybór. Mhm.
Mhm. No jeśli jesteś szczęśliwy, jeżeli wiesz, kim jesteś, jeżeli jesteś świadomy, to żadna klątwa cię po prostu nie dotyczy. Nie dotyka, bo w jaki sposób? Jak można człowiekowi szczęśliwemu wmówić, że będzie się u niego działo coś złego, skoro on po prostu w to nie uwierzy? To jest bardzo proste. To trochę mi przypomina takie Śmieszne, magiczne przedstawienia. Czasem się na nie udajemy albo widzimy gdzieś w telewizji, kiedy magik pokazuje nam rzeczy, których nie ma, ale my wierzymy w to, prawda? Tylko że na takich scenach my wiemy, że to jest iluzja, a w klątwach nie bardzo. Wtedy ci, którzy wiedzą, że to jest iluzja w jakiś sposób, wszystko jest w porządku, wtedy nic się nie dzieje. Ale jeżeli ktoś się wkręci w tą iluzję i mówi, że to jest prawda, to jego świat będzie tak wyglądał, jakby ta klątwa rzeczywiście istniała. Po prostu.
Widzisz, widzisz, taką klątwą jest na przykład powtarzanie dziecku bez przerwy w szkole, że jest głupie i mało zdolne.
O, tak.
To zupełnie na tych samych zasadach działa.
Na tych samych zasadach działa.
Albo wmawianie przez Kościół, że jestem winien. Wiesz, to walenie się w piersi, moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina, to jest klątwa.
To są sugestie, bardzo silne.
To są sugestie, które powodują, że ludzie są nieszczęśliwi.
Ale zresztą a propos religii, jakby nie, nie chcę tutaj się czepiać niczego, ale jest taka moda chyba religijna na te opętania, klątwy, egzorcyzmy. Myślę, że w wielu kościołach są księża, którzy prowadzą egzorcyzmy i tak dalej, więc zobaczcie, jak, jakie to jest modne, jak to działa. To jest wprowadzane w życie gdzieś na co dzień, nie tylko w filmach, tak, ale i, i w życiu rzeczywistym, i w niedzielę w kościele i tak dalej. Mówi się o opętaniu duszy czy ducha. Nie można opętać wolności w żaden sposób, ale można spętać nasze umysły taką myślą, że to jest i wtedy to działa. To, to naprawdę działa. No i jest dla naszego życia szkodliwe.
To jest propaganda.
Tak.
Klasyk, klasyk propagandy, niejaki doktor Goebbels powiedział, że sto razy powtórzone kłamstwo staje się prawdą.
Staje się prawdą.
My musi, my musimy, tak.
Ono się nie staje prawdą, ale wierzymy w to, że tak jest.
My musimy dążyć do tej prawdy, która jest w naszej przestrzeni serca.
Mhm.
Tam, tam nie ma kłamstwa. Kłamstwo jest tu, gdzie można programować. Wiesz doskonale, że my ten programowalny umysł nazywamy małym umysłem. To jest ten lewopółkulowy umysł, gdzie właśnie zaszczepia się tego typu destrukcyjne programy. I one, one są bardzo silne.
Mhm.
Ale to jest tak jak twardy dysk. Wchodzi program, można ten program zlikwidować i zastąpić innym. Wiesz, dlaczego mówiłem o dzieciństwie? My mówimy o tym na, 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 na wszystkich spotkaniach, warsztatach. Dziecko, człowiek jako chyba jedyny ssak rodzi się z mózgiem niewykształconym. Ten mózg się wykształca gdzieś tam do dwudziestego pierwszego roku życia, ale do szóstego roku życia Wytwarza fale, które mózg normalny wytwarza w stanie hipnozy. Czyli dziecko od zera do szóstego roku życia jest cały czas w transie hipnotycznym i przyjmuje wszystko, co mu się mówi, nie tylko werbalnie, co mu się przekazuje, co mu się przekazuje energetycznie, co widzi, jako prawdę. I wtedy jest takie dziecko zaprogramowywane najsilniej i dlatego mówimy, że do dzieciństwa trzeba się dostać, żeby zrozumieć i zmienić program, który powoduje, że jestem ofiarą, że ktoś mnie odrzuca, że zachowuję się tak, a nie inaczej i dlaczego mnie to boli. Od zera do szóstego roku życia. Potem dziecko powoli zaczyna jakby z tego wychodzić. Wiesz, ale bazę ma.
Ale już bazę ma.
Ale bazę ma.
Chyba nie ma już więcej pytań.
Okej.
No. No. To może jeszcze ostatnie właśnie. Często się pojawia to pytanie, ta myśl, że ja w sumie chcę, ale nie umiem tego zrobić. Czegoś? Na przykład zmienić swojego życia, pokochać siebie.
Mhm.
To jest tak, że chcieć i móc są blisko czy daleko siebie? Czy to bardziej nie chcieć, a nie móc? Nie chcieć, a móc.
Nie chcieć, a móc. Wiesz co? W ogóle nie wierzę w teorię. Okej? Teoria na temat czegokolwiek jest jak zobaczenie instrukcji z rysunkami i nawet niedokładne przeczytanie. Jeżeli nie wejdziemy w doświadczenie czegokolwiek, jeżeli nie wejdziemy w praktykę czegokolwiek, okej, to nigdy, to nigdy się nie przekonamy, czy to działa, czy nie działa. A kiedy wchodzimy w doświadczenie, to zawsze działa po prostu, więc chcieć to móc, jeżeli chcieć, jeżeli nasze chcieć nie bierze się po prostu z, nie wiem, z nudnego, wygodnego siedzenia na kanapie i stosowania wymówek typu chcę, ale nie wstanę. Okay? Ale chcieć to móc, jeżeli robimy krok, jeżeli idziemy w doświadczenie, jeżeli postanawiamy wyruszyć w drogę i idziemy do celu, to po prostu musimy tam dotrzeć. To nie ma w ogóle innej możliwości, więc kiedy ludzie mówią, bardzo się starałem, ale mi nie wyszło, to najprawdopodobniej, najprawdopodobniej na sto procent używają po prostu wymówek, żeby się usprawiedliwić sami przed sobą w jakiś sposób. Ale nie zrobili tego, bo gdyby to zrobili, to by im wyszło.
Chciałaś jeździ, chciałaś jeździć na rowerze? Nie. A na nartach?
No ale są ludzie, są ludzie, którzy idą w góry, patrzą, ktoś zjeżdża na nartach, mówi chcę, ale nie umiem. No to co należy zrobić?
Założyć narty.
I zacząć się uczyć, zacząć ćwiczyć.
Tak.
Ćwiczenie czyni mistrza.
Dokładnie.
Intencja, chcę, chcę jeździć na nartach, decyzja, nauczę się jeździć na nartach i lecimy. Przecież to jest proste jak budowa cepa.
Kiedy zatrzymujemy się w teorii, to to zawsze pozostanie teorią. Nie?
Czyli odwaga. Trzeba podjąć odważną decyzję o zmianie. I że ja też potrafię, ja też umiem. Mały umysł będzie mówił nie, wszystkim się udaje, a tobie nie. I wbrew temu należy mówić, wbrew temu spróbuję, zrobię, zacznę. Bo jeżeli nie zacznę, to nie będę wiedział rzeczywiście, czy mogę, czy nie. Tak pokrótce.
Mhm.
Dziękuję.
Dziękujemy.